Witajcie, z tej strony Wojako, a to pierwszy odcinek z nowej serii, e, z, w serii F E A R jedynki. Gram to, by, by potem grać w Extraction Pointa. Bardziej chcę pograć w Extraction Pointa, ale najpierw muszę skończyć to, bo to jest tam jakiś dodatek i, i to się tam łączy z tą historią z Feara jedynki. Ja jej dokładnie nie znam, dlatego chciałbym ją poznać i być na bieżąco, być, wiedzieć wszystko. Dlatego zaczynamy grę Feara jedynkę. Dlaczego najpierw zrobiłem Feara trójkę, a potem Feara jedynkę? Ponieważ bardziej chciałem, bardziej chciałem sobie pograć w Feara trójkę. W ogóle oprawa graficzna. Mówili, że fabuła, że tam idzie się wystraszyć, chociaż z tym straszeniem nie było zbyt, zbyt dużo tego. Mówią, że Extraction Point to jest ten najstraszniejszy ze wszystkich produkcji Feara. Nie wiem, sprawdzimy, czy to jest prawdą. Czy będę zadowolony, czy będę zły, zawiedziony, to już nie wiem. Najpierw musimy e, przejść Feara jeden. No, to było tyle z tego teoretycznego punktu dzisiejszego filmu. A teraz po prostu zaczynamy. Nowa gra. Średni, duży, domyślny celność przeciwnika obrażenia od broni zalecany dla doświadczonych graczy. A, strzelimy sobie średni. Co ona? A więc... A więc zaczynamy. Teraz macie tutaj widok, jak wyglądał fettel z trójki, a jak w jedynce. Jednak jest, jest różnica i to dosyć ogromna.
Chcę powiedzieć, że... O.
Yes.
Sorry to wake you, Senator. It's about Origin.
What happened?
There was an uprising. Fettel has taken command of the prototypes.
My God.
We can still resolve this discreetly, but we have to move fast.
Oh, all right, all right. Let me make a few calls.
This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key. If we contain him, we contain the situation.
Fucker's got an appetite.
I think he has an agenda. It's not just recreational. He's getting something out of it.
Essential vitamins and nutrients?
What's his story?
Property of Armacham Technology Corporation. They're working on a military contract to develop an army of clones that respond to a psychic commander. Top secret, of course. Fettel is one of the commanders.
You gotta be fucking kidding me. This is why nobody takes us seriously. Military clones.
A full battalion of them, highly trained and heavily armed.
A battalion? What are we supposed to do against a thousand super soldiers?
Like I said, we put Fettel down and it's over. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders first-hand knowledge of the battlefield without putting them in danger. That means we should be able to corner the bastard without having to wade through all those soldiers.
How do we find him?
Armacham implanted a transmitter in his head. Should lead us right to him.
That's awfully convenient.
Assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work?
You're putting him in the field?
Are you crazy? He just transferred in a week ago.
You've seen his training results. His reflexes are totally off the charts. I think he can handle himself.
Whatever, man. It's your call.
Goddamn right it is.
Don't worry. You'll be fine.
Let's roll.
Tak. Na początku chcę po... A, jeszcze dobra.
What's the first thing you remember?
You will be a god among men.
Na początku chcę powiedzieć, że...
We've tracked Fettel to an abandoned building just up ahead.
E...
No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Jankowski, you in position?
Just say the word.
All right, move it out.
Na początku chcę powiedzieć, że to są na maksymalnych detalach. E, F E A R chodzi. Jeśli będzie zarywać, to ja zmienię te detale, te wszystkie ustawienia, bo już widzę, że jest dwadzieścia trzy klatka. Jak podejdę do ognia, nie, wszystko działa. Aha, tym jest, gdzie jest e, szybkość? Nie ma chyba szybkości. Tu jest przybliżenie, ja chcę tu przybliżenie, opcje, sterowanie, mysz. Nie, nie to. Przepraszam, klawiatura. Eee, interakcja, strzał, celowanie, zbliżenie. To ma być na tym. To ma być na tym, a cios ma być na shifcie. Spowolnienie, przeładowanie. Jest tu. Stan. Dobra. Teraz? Okej. Okej. Eee, jeśli... Aha, czym to mam? F? Aha, na F. X, latarka na X, Matko Boska. Tutaj wszystko jest inaczej niż ten.
Chwila, ja to pozmieniam, <laughs> przepraszam, ale naprawdę. Sterowanie, tak jak było w Fearze trójce. Hmm. Chód to nie, to jest skok, kucnięcie, wychylenie w lewo, właśnie to. I co ja chciałem, na tym chciałem latarkę. Gdzie jest latarka? Ja chcę latarkę. Tam to nie, interakcja. Latarka. O, jest, to ono będzie na F. Tak. Tylko F. Eee, interakcja to było użyj. Eee, użyj będzie na E. Dobra. Ruch. Na E, wychylenie w prawo to nie ma. A w tym jest. Dobra, chyba wszystko gitara. Jeszcze sprawdzę. Tu. Granat tu się tym rzuca chyba. Okej.
Hey, bro, what took you so long? Try to find a way around.
Dobra. Spotkaj się z Jankowskim. Go. Uuu. I trwa wzmocnienie zdrowia. sto pięć. I sprawdzimy. Dobra, działa. Eee, tutaj nie idzie, więc tam trzeba iść. Koczyć, tam się nie da iść. Tutaj jest... O. To akurat nie było jak... Ohoho, to akurat jest. Czemu? Aha.
Why did you bring me here?
Bo tak chciałem.
Why'd you bring me back?
Weź nie zamykaj mnie. Chyba nic tu ciekawego nie ma, dlatego już idziemy tam. Strzel w kłódkę. Okej. Okay. Go! Go, go, go. Okej. Ponownie. Ojej, ojej, ojej. Dobra, ponownie, bo...
Hold on a sec.
Ale ścięło.
Come on.
Dobra.
You ready?
Hmm.
Go!
Wow.
You were born here, in this place.
Serio?
I was there.
Uuu.
Jin, we need you up here.
On my way.
Looks like we're too late, boss. Just leftovers.
The transmitter signal's coming from nearby. He's got to be around there somewhere.
I'll wait here for Jin. You take a look around.
Przeszukaj okolice. Okej.
Get going.
O! Jej. Tam coś było. Nic nie ma. Nie wiem, nie ogarniam. Naprawdę. Nic nie ogarniam. Gdzie teraz? Za cicho jakoś jest. Nie obraz. Dźwięk. Efekty dźwiękowe. Okej. Okej. No i lecimy. No chyba to tam trzeba iść. Wow, wow! Ja. <laughs>
The dead man's name was Charles Haberger. <sighs> I remember him. But are the memories mine or hers? It makes no difference. He deserved to die. They all deserve to die.
Hmm. Nie podzielam twojego zdania.
Come in. Over. What's going on? I've lost Fettel's signal. Comcast, this is Den Mother. I hope you aren't busy. We've got a situation down at the harbor.
Chyba się wracać trzeba.
What kind of situation? We've located those soldiers you were looking for, but we're under orders not to engage until you guys reconnoiter.
Jakiś problem.
Understood. I've got two birds en route to your position. You should have a visual shortly. We'll be ready.
No i chyba nie tnie zbytnio. No, zależy potem jak...
Hey, back already? See anything?
Kurde, tam coś gadali o mnie.
You guys about done up there? Our day's just getting started.
You boys run along. I'll be busy here for a while.
Bree! Come on, make your push! I've tried to forget. I've tried so hard to forget.
These men are from F E A R. They are special attachments to our unit for the duration of this op. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team one will move in from the southwest. Team two will approach from the north. Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders. Okay, let's saddle up.
Dobra. No i interwał drugi. Nie wiem, chyba tak ten pierwszy part to ja już chyba w tym momencie zatrzymię. Żeby to jakoś miało sens. Interwał pierwszy, a potem interwał drugi. Więc w tym miejscu zakończymy. To będzie taki krótki odcinek pierwszy. Zadam klawisz, żeby sprawdzić, w którym miejscu będziemy. <laughs> Dobrze powiedziane.
Den Mother, this is Little Bird.
Okej.
We're on the ground.
To tutaj się to zakończy. No i w następnym odcinku zaczniemy interwał drugi. Tak więc trzymajcie się. Do zobaczenia. Do następnego odcinka. Cześć.